Po długiej przerwie y, znowu trzydzieści genialnych brakteatów. Tutaj Leszek Mazowiecki. Tutaj tak zwana Syrena. Genialne monety, naprawdę świetne tutaj. Coś wspaniałego, krzyż z otokiem perłowym i z, i z otokiem łukowym. Naprawdę śliczne pozycje, genialnie zachowane. Nawet jak uszczerbki, to bardzo, bardzo ciekawe. O, tutaj towa bracha. Są to ekstremalnie rzadkie monety. Tutaj jeleń kroczący w prawo. Coś świetnego. Książę siedzący za stołem. Naprawdę genialne sztuki. Około trzydziestu egzemplarzy. Będę nagrywał z nich filmy. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.